Do człowieka nie ten, ale jak zobaczy jakiegoś psa, to tylko jest kibla dostaje.
Mhm.
No taka, takie zmęczenie to nie spacer, takie bieganie, idź tam się.
Mhm. Mhm.
No, ale nie skacz. To nie jest wibor, nie wieszaj się na uszach. Ale nie skacz. Do człowieka nie ten, ale jak zobaczy jakiegoś psa, to tylko jest kibla dostaje.
Mhm.
No taka, takie zmęczenie to nie spacer, takie bieganie, idź tam się.
Mhm. Mhm.
No, także
Mhm. No.
łapki się nierunkowo ułożyły, także...
Mhm.
Ale doszliśmy do wniosku, że to co z tego, że jest ogródek, jakiś nie taki, że hektary, żeby się pies wyganiał, a do samochodu wziąć, wrzucić już z takim obczasem to to.
Mhm. Mhm.
I to już idzie się do ludzi, to już trzeba kaganiec, już ten.
Tak.
Do tego psa się boją. Ona ma takiego przyjaciela, Goldena.
Mhm.
To powiem pani, że dopiero po dwóch i pół godziny psy zaczynają słuchać, bo się zmęczą.
Mhm.
<laughs>
Mhm.
Na górze cały czas. <laughs>